Pizza A'LA GRUBY I GRUBSZY.
Pizzę, którą dzisiaj przygotujemy, jest zrobiona z najprostszych składników. Woda,
Woda, olej, tylko wielkopolski.
Olej i mąka. Dla salu.
Dolej, dolej trochę tego oleju.
Żeby nie było za bardzo oleiste też, nie?
No nie można przeolejować. Przeolejowanie to jest błąd, którego boją się nawet najwięksi kucharze
Pizzowi.
Pizzowi w Neapolu.
Nie, nie można przeolejować, ponieważ fun fact, to nie jest do końca fun fact, ale nie będzie dobrze smakować.
Nie będzie dobrze smakować.
Będzie tłuste jak cholera. On wyrabia.
Mówcie mi Pizza Master.
Proszę, nie mówcie mu tak.
Ciasto zostało już idealnie wyrobione, ma taką idealną konsystencję Ciastową.
Ciastową. I teraz trzeba to po prostu Fajna, idealna konsystencja.
7 hours later.
I do lodówki.
I do lodówki. W międzyczasie przygotujemy idealny sos.
A żeby przygotować idealny sos, to musisz polecieć do Włoch.
Więc lecimy! Zaraz lecę.
Dobra, skoro on jest we Włoszech, to my musimy tą pizzę przygotować.
7 hours later.
O, ciekawe, kto to jest. Paweł, wróciłeś z Italii?
Tak, i mam sos.
Wow. Chodź, chodź.
Opowiadam, samolot mi prawie uszedł.
Jak tam było w Italii?
Nieźle. Pływałem w morzu. Było świetnie.
Dobra, panie, zakładaj fartuch i gotujemy. Odrobinkę może
Podsmażymy.
Nie pachnie najgorzej. Pachnie takim podpłomykiem. Nigdy podpłomyka
A.
Fun fact. Nie wiem, czy fun fact.
Najwyżej się jeszcze raz odwróci.
No jeszcze raz się zwróci.
Poza tym to jeszcze będzie w piekarniku, człowieku.
To jeszcze będzie w piekarniku z martyku. Nie no, ma być zrobione, ale nie ma to być surowe.
Drodzy.
Widzowie.
Widzowie, dokładnie.
Tato.
Mamy już to okropne ciasto, którego nie...
Jakie okropne, to jest pyszne.
Do pieca włożona. Ser zaczyna już twerkować, co jest bardzo dobrym znakiem.
Ja to myję.
Ludzie i ludziska, wyjmujemy naszą legendarną pizzę.
Pachnie jak słoneczna Italia. Dobra, teraz testujemy.
I teraz testujemy. A! Giga gorące. Pizzę zaliczamy jako udaną i życzymy wam smacznego. O, załatwiłeś sobie.
Załatwił teraz sobie.
W następnym odcinku to ty będziesz daniem głównym, a żebyś wiedział.